Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym chciałabym Wam pokazać trochę drogeryjnych kosmetyków, czyli będziemy wykonywać cały makijaż właśnie takimi kosmetykami. Mam tu na myśli Rossmann, Hebe oraz Naturę. Chyba nawet w ilości kosmetyków w takiej kolejności to też będzie, jak powiedziałam, mniej więcej. Mam tu przygotowane różne kosmetyki i dzisiejszy filmik ma na celu jakby bardziej pokazanie tych różnych kosmetyków. One się już częściowo gdzieś tam przewijały, chociaż mam też jedną rzecz, którą w ogóle dzisiaj będę testować, więc mam nadzieję, że będzie fajna, bo wybrałam ogólnie kosmetyki, które lubię, które jakoś tam bym chciała Wam też polecić przy okazji, więc mam nadzieję, że to, co mam nowego, również się fajnie sprawdzi, żeby pasowało nam do całości. Natomiast nie będzie to dzisiaj, wiecie, jakiś taki tutorial, że jakiś tam specjalny makijaż, tylko po prostu bardziej chodzi mi o pokazanie Wam nawet tych kosmetyków, powiedzenie kilka słów na ich temat, bo wiem, że mimo wszystko sporo osób jednak właśnie lubi takie kosmetyki. One są po pierwsze łatwo dostępne, można też gdzieś tam sobie je stacjonarnie zobaczyć, sprawdzić kolory i tak dalej. Są też stosunkowo nie takie drogie zazwyczaj, więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam Was do oglądania dalej. I zaczynam od podkładu. To jest podkład z L'Oreal. Ja go testowałam dla Was niedawno, także że jeśli nie widzieliście jeszcze testu, to tutaj w proponowanych Wam się wyświetli. Bardzo fajnie mi się sprawdza ten podkład. On ma dość dobre krycie, chociaż nie jakieś takie, wiecie, spektakularne, ale naprawdę bardzo ładnie wygląda, dobrze się trzyma, tak jakby przez cały dzień. Ja go też tam testowałam dla Was bodajże 10 godzin, także możecie sobie zobaczyć, jak to tam wyglądało. Nie jest jakiś nie do zdarcia, ale nie zbiera się. O, to jest też jego duży plus, że on się gdzieś tam nie zbiera, na przykład tutaj w liniach uśmiechu. Także naprawdę się z nim ogólnie polubiłam, już go używałam sobie kilka razy i naprawdę jestem z niego zadowolona. On jest dosyć gęsty, natomiast nie ma problemu z rozprowadzaniem go na twarzy. Bo ja troszkę się obawiałam, jak zobaczyłam tą jego konsystencję, która jest naprawdę taka no, bardzo, bardzo zbita, nic nie spływa ani nic. No to tak się obawiałam, czy on, wiecie, będzie dobrze aplikował, czy będzie się fajnie rozprowadzał na twarzy. Natomiast nie założyłam żadnego problemu. Ta konsystencja jego też jest taka Trochę dziwna lekko, bo ona jest taka gęsta, ale taka jakby piankowa. Nie wiem, tak trudno to trochę określić, ale taka dość oryginalna. Natomiast, tak jak mówię, bardzo fajnie się sprawdza i ładnie wygląda na mojej skórze. Następnie sięgam po korektor z Maybelline. Już tutaj mi się kończy, ale mam już kolejny w zapasie, bo już użyłam go od długiego czasu. Wprawdzie ja go używam tylko tak, wiecie, miejscowo gdzieś na twarzy, że nie mam jakichś bardzo dużych problemów, tylko tak od czasu do czasu coś mi wyskoczy i zawsze wtedy, kiedy, wiecie, zaczynam filmik bez makijażu, to zawsze to już jest po prostu reguła. Ja już o tym kiedyś wspominałam, że się z tego śmiałam, że wtedy to po prostu zawsze moja twarz się buntuje. I bardzo fajnie mi się ten korektor sprawdza właśnie do jakichś takich punktowego zakrywania. Ja wiem, że też niektóre osoby stosują pod oczy ten korektor. Ja raczej nie. Zdarzało mi się może czasem gdzieś tutaj jakby w te największe może zasinienie troszeczkę go dodać, ale raczej jestem zadowolona z tych korektorów, które mam, więc tak jak mówię, raczej rzadko go stosowałam w takiej formie. Natomiast właśnie gdzieś tam punktowo do zakrywania jak najbardziej. On bardzo dobrze mi też współgra z wszelkimi korektorami, z wszelkimi podkładami, których używam, więc to też jest duży plus, bo jak wiadomo, nie wszystkie kosmetyki ze sobą dobrze współgrają. I teraz przejdę do korektora pod oczy i to jest moje niedawne odkrycie, <laughs> aczkolwiek produkt już jest dość długi czas na rynku i też akurat z tej samej marki, czyli z Maybelline, i to jest ten korektor pod oczy z gąbeczką, który pewnie dobrze znacie. Ja tą gąbeczkę oczywiście sobie ściągam i po prostu nakładam korektor na rękę, bo ja i tak wolę nakładać sobie po prostu drugą stroną tej gąbeczki z Wibo, a no po prostu bez sensu, żeby to przechodziło, wiecie, przez tą gąbkę i no i jednak tam produktu trochę zostawało, więc bezpośrednio sobie po prostu tą końcówką nakładam na rękę i już z ręki nakładam gąbeczką. I ja o tym korektorze oczywiście słyszałam już dawno i miałam ochotę go wypróbować, natomiast miałam bardzo duży problem z kolorem, bo właśnie brakowało tych jasnych odcieni, a ja mam tutaj, od razu Wam powiem, 00. Także <laughs> nie wiem, czy jest jeszcze jaśniejszy, ale ten jest jak najbardziej dla mnie ok.
Natomiast właśnie zawsze, zawsze był problem, a jak gdzieś tam patrzyłam na te korektory, żeby sobie dobrać odcień, a też tak jakoś, wiecie, zamawiać internetowo, jak się nie zna tych odcieni do końca, no to też tak nie byłam co do tego przekonana. I jak myślę, możecie zauważyć, on ma naprawdę bardzo fajne krycie. No i też się dobrze trzyma i fajnie też właśnie współgra z podkładami, także bardzo fajnie wygląda, mimo że jest raczej takim troszeczkę cięższym korektorem. Jest taki gęstszy i nie jest taki leciutki, ale jakoś nawet to nie przeszkadza i fajnie na tej skórze pod oczami on wygląda. I teraz czas przypudrować naszą skórę. Ja tutaj mam puder ryżowy z Wibo, natomiast mam jeszcze puder z Kobo. Ja z tym pudrem tak nie do końca się jakoś super polubiłam, od razu Wam to mówię. Natomiast obszar pod oczami po prostu przypudruję sobie mieszanką, natomiast całą twarz już samym tym pudrem z Wibo. Ten puder mi się jak najbardziej fajnie sprawdza. On i zarówno pod oczy u mnie, jak i na całej twarzy wygląda ok. Natomiast ten puder daje taki trochę rozświetlający lekko efekt. I tutaj myślę, że pod oczami on właśnie fajnie ta mieszanka się sprawdzi. Natomiast sam ten puder no nie jest jakiś rewelacyjny, jak mam być szczera, przynajmniej no mnie jakoś nie zachwycił. I twarz mamy przypudrowaną i ten puder z Wibo, tak jak mówię, jak najbardziej jest ok, jest bardzo fajny. Zresztą już chyba praktycznie się kończy, jak widzę. Natomiast jeśli chodzi o ten puder, to ja też robiłam dla Was taki osobny test, gdzie był właśnie puder, podkład i bronzer z Kobo, także jeśli macie ochotę, to tutaj Wam zostawię, żebyście mogli sobie zerknąć. Natomiast ja przejdę teraz już do brwi i tutaj właśnie będzie ten produkt, o którym wspominałam, że jeszcze nie miałam okazji używać, przetestować. Nawet nie jestem pewna, czy ten kolor będzie idealny, ale to zaraz się przekonamy. A mianowicie jest to kredka do brwi z Bell. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. I były trzy kolory. Ja wybrałam najciemniejszy. Mam nadzieję, że będzie dobry. Mam tylko nadzieję, że nie będzie za bardzo rudy. Taka cieniutka kredka, ona tutaj jest po prostu wykręcana. O, zobaczcie. Także mam nadzieję, że ten kolor dobrałam w miarę ok. Także chwila prawdy, zaraz się przekonamy.
Boję się trochę, tak patrzę na nią, to mam takie wrażenie, że będzie trochę rudawa, no ale zobaczymy. Chociaż może nawet nie. No może nawet będzie ok. Muszę sobie wziąć tu, bo ona akurat nie ma z drugiej strony grzebyka. Ok, brwi mamy gotowe i mam takie mieszane uczucia, jeśli chodzi o tą kredkę, bo ogólnie kolor jest raczej dobry, natomiast tak jakby dużo produktu się przenosi na te brwi i ja też musiałam kilkakrotnie ją wykręcać, bo po kilku przejechaniach już ona była tak, wiecie, mocno zużyta, że tak powiem, więc też się zastanawiam, na jak długo ona starczy. Więc takie pierwsze uczucie mam takie mieszane. Nie jest źle, ale no nie wiem, zobaczę, na ile się z nią polubię. Natomiast tak w pierwszym odczuciu to jednak ta kredka z Golden Rose to mi się dużo lepiej mi przypadła do gustu i jeszcze jest to plus, że ona ma z drugiej strony szczoteczkę, więc od razu możemy rozczesywać. A tutaj no naprawdę dosyć trzeba tak wyczesywać ten produkt, żeby to jakoś tak w miarę wyglądało. Ale moje brwi też nie są w tym momencie w jakiejś tam najlepszej formie, więc jeszcze oczywiście będę sobie próbować takie pierwsze wrażenie. Nie jest źle, ale też jakoś nie jest powalająco. Natomiast jeśli chodzi o żel, no to tutaj musiałam lekko, że tak powiem, oszukać i użyłam tego żelu z Art Deco, bo jeśli chodzi o żele do brwi, zwłaszcza przezroczyste żele do brwi, to w drogeriach jest problem. Ja testowałam kilka i nie trafiłam, po pierwsze jest ich mało, od tego bym zaczęła, a po drugie ja nie trafiłam na taki, który by cokolwiek robił. Oprócz przeczesania i nie wiem, może lekkiego takiego efektu, że te rzęsy, Boże, rzęsy, brwi są bardziej błyszczące. Natomiast kompletnie dla mnie nie trzymają tych brwi, a ja, jak już Wam kiedyś wspominałam, naprawdę potrzebuję takiego, wiecie, dość mocnego utrwalenia, bo niestety mam dosyć długie i niesforne włoski. Ok, no to teraz przejdźmy do palet. Tutaj mam paletki i muszę zacząć od cienia pod łuk brwiowy i tutaj skorzystam sobie z tej paletki Maxineczki.
I jeśli chodzi o tą paletkę, to wiem, że zdania na jej temat są dosyć podzielone. Niektórzy się z nią bardzo polubili, inni uważają, że tak trochę nie wypał. Ja uważam, że jest naprawdę całkiem fajna. Ja ją lubię, dużo ją używam. Nie mówię, że jest to coś, wiecie, powalającego i jakby pewnie chętnie bym coś tam gdzieś w niej pozmieniała. Natomiast naprawdę dosyć fajnie mi się sprawdza, sporo z niej korzystam. I też właśnie zabierałam ją nieraz ze sobą na wyjazdy, no bo mam tu, wiecie, różne kolory, bronzer, róż, jedynie ubolewam nad tym rozświetlaczem, który no niewielu osobom pasuje i mi również nie, chyba że gdzieś tam przy makijażu oka czasem go wykorzystuję. Następnie produkt, który musiał się tutaj dzisiaj pojawić, o którym mówiłam już wielokrotnie, już chyba po prostu macie dosyć, jak widzicie ten cień w płynie z Bell, ale naprawdę bardzo, bardzo go lubię i również dzisiaj go sobie troszeczkę nałożę. Jeszcze do końca nie wiem, co tam zmaluję, ale tutaj troszeczkę błysku, a nawet jakbym, wiecie, się zdecydowała na jakiś trochę inny kolor nałożyć na górę, to on również świetnie się sprawdza jako po prostu taka baza tutaj w tym miejscu, no wiadomo, nie w tym, gdzie kładziemy matowe cienie, ale tutaj jak najbardziej fajnie się sprawdza, bo on się bardzo dobrze utrzymuje i mnie się w ogóle nie zbiera po całym dniu, naprawdę to jest duży plus. I następnie sięgam sobie po paletkę z Hean. I ta paletka ma naprawdę bardzo takie kolory, które mnie osobiście przypadły do gustu. I ja Wam nawet robiłam test tej paletki, więc też Wam tutaj go podlinkuję, jakbyście chcieli zobaczyć taką bardziej <laughs> dogłębną analizę. Natomiast tak podsumowując tą paletkę, to ona nie ma jakiegoś powalającego pigmentu, natomiast nie jest to paletka taka, z którą, wiecie, się namęczycie i na tej powiece nic nie widać. Zresztą, o, zobaczcie, bardziej precyzyjny pędzelek i naprawdę moim zdaniem ten pigment jest całkiem przyzwoity. I ja tą paletkę lubię, jeśli właśnie wykonuję takie zwykłe dzienne makijaże, jeśli zwłaszcza się gdzieś tam spieszę, to właśnie to jest taka fajna paletka moim zdaniem. To jest taka paletka, którą raczej sobie nie zrobicie krzywdy. Myślę, że też dobra jest dla osób, które gdzieś tam zaczynają z makijażem.
Zwłaszcza, że jest to też paletka niedroga, więc myślę, że i takie kolory ma no takie bardzo, wiecie, przyjazne, że tak powiem. Nie ma tu żadnych specjalnych szaleństw, więc też myślę, że pod tym względem właśnie na początek jest bardzo fajna. I w zewnętrznym kąciku użyłam sobie tego najciemniejszego cienia, natomiast tutaj u góry roztarłam takim brzoskwiniowym, coś takiego, taki ni to lekko w róż, ni to właśnie w brzoskwinkę. I teraz przejdziemy do dolnej powieki. Wiecie, ja też staram się Wam pokazać jakby jak najwięcej tych kosmetyków, jak najwięcej marek właśnie, oczywiście wybierając te, które mi się sprawdziły. I mam tutaj kredkę z Miss Sporty, chyba raz już Wam ją pokazywałam. Ona jest wykręcana w takim niebieskim kolorze i testowałam ją sobie zarówno na dolnej, jak i na górnej powiece i bardzo fajnie się ona u mnie utrzymuje. Nie odbijała się, fajnie się utrzymuje i bardzo łatwo się też nią maluje. Właśnie, że nie jest tak, że ona jest taka bardzo twarda i że jest jakiś duży, duży problem z nakładaniem jej, tylko rozprowadza się właściwie bezproblemowo, a tak jak mówię, jej trwałość jest naprawdę fajna. I ja teraz jeszcze chcę sobie rozetrzeć tą kreskę i tutaj wracam do paletki Maxineczki i tym takim właśnie lekko fioletowym cieniem będę rozcierać, więc troszkę zmienię jakby tu jej kolor, ale właśnie miałam ochotę na coś bardziej, żeby ten niebieski właśnie bardziej tak trochę przemienić pod taki lekko fioletowy kolor, więc myślę, że tutaj ten cień będzie akurat. Możecie sobie zobaczyć teraz, jaka jest mniej więcej różnica. Tutaj już mamy właśnie z cieniem, a tutaj jest sama ta kredka. Ona ogólnie, jeśli ma być na dolnej powiece, to moim zdaniem no, korzystniej wygląda roztarta jakimkolwiek cieniem. Albo możemy właśnie użyć jakiegoś bardzo zbliżonego, żeby jakby nie zmieniać jej koloru, albo możemy sobie troszkę poeksperymentować. I jeszcze został nam wewnętrzny kącik, potem już tylko przejdę do kreski. I mam tutaj jeszcze jedną paletkę. O, światło nam się odbija, może tak Wam pokażę. To jest paletka, o, jest taka bardzo niegrzeczna i odbija <laughs> lampę, więc trochę może źle będzie ją widać. Natomiast to jest paletka z Max Factora. Ja Wam oczywiście postaram się wszystkie te kosmetyki, które dzisiaj pokazuję, podlinkować na dole w opisie, więc zawsze zachęcam do zaglądania do opisu. I jak widzicie, tutaj już dwa cienie praktycznie są zużyte, właściwie wręcz ich, bym powiedziała, że jednego to praktycznie nie ma.
Więc to sugeruje, że używałam jej dużo. Ostatnio jakoś tak mam trochę innych cieni i trochę mniej jej używam. Natomiast poniekąd porównałabym ją z tą paletką właśnie Hean. W znaczeniu takim, że podobny jakby poziom jest dla mnie tego pigmentu. Też jest to taka paletka, wiecie, dzienna. Mamy tu i kolory matowe, i kolory błyszczące. I tak jak w przypadku tamtej paletki, ona właśnie fajnie mi się sprawdzała do takich szybkich makijaży, do takich dziennych makijaży. Natomiast różnica jest taka, że ta paletka z Max Factora jest dużo droższa niż ta paletka z Hean. Więc jeśli kupować ją bez promocji, no to raczej bym się nią tak specjalnie nie zainteresowała. Natomiast jeśli na przykład są takie duże promocje w Rossmannie, czy gdzieś macie możliwość ją kupić właśnie w jakiejś większej promocji, to myślę, że do takiego właśnie dziennego makijażu, jeśli właśnie nawet wolicie, żeby ten pigment nie był jakiś taki powalający, to mnie ona się naprawdę fajnie sprawdzała gdzieś tam, tak jak mówię, do takich szybkich makijaży. I ja sobie teraz wykorzystam ten najjaśniejszy kolor, on jest właśnie taki błyszczący trochę i tutaj dam go w wewnętrzny kącik, żeby tutaj ładnie jeszcze rozświetlić ten makijaż. I teraz przejdę już do kreski na oku i tutaj mam też akurat z Max Factora eyeliner i to jest numerek 02 i on jest metaliczny, nie jest taki matowy i ten kolor jest taki grafitowy, nie jest to kolor czarny. I on ma taką sztywną tą końcówkę, więc to już zależy od Was, co jakby z czym Wam się lepiej pracuje. Ja właśnie wolę mieć taką sztywniejszą końcówkę, lepiej mi się wtedy maluje. I po prostu, no tak jak mówię, wolę niż taki pędzelek, który jest miękki. Znaczy ona nie jest taka, wiecie, że w ogóle się nie wygina, delikatnie tam się rusza, ale jest taka, dla mnie jest to bardziej jakby stabilne i mam jakby większą kontrolę nad tym. I oczy mamy prawie skończone, zostały nam tylko rzęsy i ja mam zamiar przykleić sztuczne, tak, też z drogerii. Natomiast najpierw chcę je troszeczkę wytuszować, później sobie zrobimy konturowanie, a później jak tusz przeschnie, to wrócę do oka. I tutaj Dwa produkty. Pierwszy to jest baza z Eveline. 100 razy już o niej mówiłam, wiem, używam jej permanentnie, więc nie mogło jej dzisiaj tutaj nie być. I tusz z Max Factora. Ja robiłam też test tego tuszu, tak odsyłam Was dzisiaj co rusz do filmików, ale tak jak mówię, no, gdybym miała, tak wiecie, się rozwodzić nad każdym z kosmetyków, które dzisiaj pokazuję, o, to byśmy tu siedzieli do rana, ale po prostu dlatego, no wiecie, jak już coś dokładniej omawiałam w jakimś filmiku, to jeśli macie ochotę się dowiedzieć więcej, no to Was serdecznie zapraszam. Natomiast ten tusz, ja jak wtedy go jeszcze testowałam, miałam delikatnie mieszane uczucia. Ogólnie mi się podobało, natomiast jakby samo nakładanie pewną trudność sprawiało, ale on był wtedy nowy. I on z czasem po prostu się, że tak powiem, rozkręcił. Ja tutaj tylko, wiecie, nie będę pokazywać Wam jakby pełni jego możliwości, bo tak jak wspomniałam, zamierzam przykleić sztuczne rzęsy, więc tak tylko trochę wytuszuję. I w czasie, kiedy schną sobie rzęsy, ja się zajmę konturowaniem i zacznę od bronzera. I uwielbiam ten bronzer z Kobo i po prostu nie wiem dlaczego tak późno dopiero go odkryłam. Jeśli należycie do tych osób, które poszukują chłodnego bronzera, ja już mówię, jaki ja mam odcień, już 311. Także jeśli poszukujecie chłodnego bronzera, to ja jestem w nim zakochana, bo przy mojej karnacji bardzo wiele bronzerów wygląda po prostu, no nie za bardzo, tak wiecie, tak pomarańczowo, za ciepło, nie do końca. A ten naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. I fajne jest też to, że nie robi on jakby, wiecie, plamy, nie jest ten pigment taki, którym możecie się skrzywdzić. Jest fajne, że go widać, ale nie jest tak, że wiecie, dotkniecie po prostu i od razu plama. Różu użyję sobie tutaj z paletki Maxineczki, bo on mi się fajnie sprawdza, bardzo go lubię. I został nam jeszcze rozświetlacz i tutaj mam z Makeup Revolution ten kolorowy rozświetlacz. I ja Wam wspominałam, że ja go lubię, natomiast od razu to mówię, powtarzam właściwie, że opakowanie jest bardzo, bardzo tandetne i o to mi właściwie wylatuje. I najczęściej używam mieszanki tutaj tych dwóch, czyli tego żółtego i różowego. Chyba że do makijażu oczu, no to wtedy czasem tych innych kolorów. I ten rozświetlacz moim zdaniem wygląda bardzo ładnie na twarzy.
I nie wygląda tak jak jego opakowanie, <laughs> czyli nie wygląda tandetnie, daje bardzo ładny blask, także naprawdę się polubiłam z nim. No ale troszkę minusem jest to opakowanie. Cena jest też niska, więc jakby tutaj wiecie. I wracam teraz do oczu, a mianowicie do rzęs. I mam tutaj rzęsy z Ardell. To jest taki dość bardziej, bym powiedziała, taki może intensywny, bardziej wieczorowy model, przynajmniej jeśli o mnie chodzi. Natomiast stwierdziłam, że dzisiaj Wam je pokażę, bo naprawdę bardzo je lubię. Ja je kupiłam w Rossmannie, mam nadzieję, że nadal są w Rossmannie. I naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Owszem, są takie troszkę mocniejsze, natomiast bardzo mi się podoba efekt, jaki dają na oku. I niestety złośliwość rzeczy martwych i padła bateria, ale właściwie w tym czasie tylko dokończyłam przyklejanie rzęs, ogarnęłam sobie włosy i nałożyłam na usta mój niedawny nabytek, a mianowicie do kolekcji kolejną pomadkę z Maybelline i tym razem jest to numerek 40. I jest to taki bardzo fajny fiolet, taki troszkę bardziej szalony kolor, ale stwierdziłam, że już rzęsy też takie odważniejsze, to już postawię właśnie na taki makijaż. I to mniej więcej wszystkie kosmetyki, które chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Było tego, wydaje mi się, sporo. Starałam się właśnie wybrać te, które naprawdę lubię, które fajnie mi się sprawdzają. Jest tutaj przekrój jakby różnych marek, różnych produktów, także mam nadzieję, że przypadł Wam taki filmik do gustu. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, żebym wiedziała. Czekam również na Wasze komentarze, jestem ciekawa, jacy są Wasi tacy drogeryjni ulubieńcy. I oczywiście gorąco zachęcam do subskrybowania kanału oraz odwiedzania mnie na Facebooku i na Instagramie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!